Pierwszy gwizdek sędziego i rozpoczęła ze środka Lalko. Kaczmarek świetnie spostrzegł, że dużo miejsca ma na prawym skrzydle partner. Dośrodkowanie na pole karne i nie ma zamknięcia akcji. Alan Madaliński. Długie podanie teraz na Tupaja, ale szybszy był Antkowiak. Ależ teraz błąd Arkadiusza Lalki. Jest próba z połowy boiska, ale pomylił się. Mokra i mocniej zroszona. Mielczarek świetnie zagrał z Wodeckim. Zagranie przed bramkę. A tylu piłkarzy z pierwszego zespołu jak przed tygodniem. Zdunek do Wodeckiego, ciekawie to rozegrane, ale Lalko był już trzynastego roku, już nieprzerwanie w Miedzi. Teraz zagranie na wolne pole i jest spalone. Chorągiewka sędziego. Bruno Garcia, próbka umiejętności indywidualnych, ważna interwencja Lalki. Miedź zero zero i taki wynik jami piłkarza Odry Wodzisław. Ten już jest w polu karnym, zerka w kierunku bramki Węglosz, to podanie zatrzymane. Czy przynosi bramki? Może teraz Werik. Zagranie na pole karne, niepilnowany tam jest Tupaj. Bilans zero do dziewięciu. Odra z dośrodkowaniem Białas. Wodecki, centra na pole karne, strzał głową, gol! Ależ gol, ależ wyszedł w górę Paweł Zdunek! jeden zero Odra. Moment dekoncentracji Miedzi w bocznym sektorze boiska, a później niepilnowany z drugiego szeregu wyskoczył Paweł Zdunek i mamy jeden zero. Mateusz Mielczarek. Chowa. Nieźle teraz wygląda ta akcja Miedzi. I rzut karny. Tkania. Bruno Garcia z jedenastu metrów, nie myli się i jest jeden jeden. Drugi mecz i to trzeci rzut karny, jaki przyznaje sędzia w meczu dla rywala Odry Wodzisław. Mocno problematyczny, będąc szczerym. Wydaje mi się, że siedem na dziesięć. Dośrodkowanie na pole karne Odry, nie sięgnął Werik. Jana Borka czy Marcina Wodeckiego. Miedź długą piłką w kierunku Bruno Garcia. Strzał bez przyjęcia, piękna interwencja. Dośrodkowanie z rzutu różnego, Bartczak obok bramki. siedem remisów, szesnaście porażek. Borek przyjął w polu karnym rywala, zastawia piłkę przed rywalem Jan Borek, ale nie miał okazji do tego. Zszedł do środka, ma teraz opcję do zagrania, wybiera Borka w polu karnym, nie było spalonego, zdążył z interwencją. Wodecki z narożnika zespołu. Mateusz Kaczmarek schodzi do środka z piłką. Mateusz Kaczmarek zagrywa w pole karne. Tupaj broni Antkowiak. Jan Borek przy piłce. Zerknął w pole karne. Dobra, to była centra ostra.
Węglosz jest w polu karnym, ładnie przełożył Węglosz ponad poprzeczką. Prawą nogą centruje na pole karne, zamknięcie akcji, nie trafił w piłkę Bartczak. Tupaj, Lewandowski, bez przyjęcia, Burgering na prawym skrzydle w polu karnym Werik, do niego to podanie, Werik! I co? I tam chyba widać już, że oba zespoły mocno zmęczone. Burgering, ostry kąt, pole karne, Antkowiak na tej przestrzeni. Burgering, nie było spalonego, to już pole karne, podanie na dalszy słupek i gol! Paweł Tupaj na jeden do dwóch w osiemdziesiątej czwartej minucie. Rozklepana defensywa Odry i goście na prowadzeniu. Zbyt dużo wolnego miejsca miał w polu karnym Byron Burgering. Zbyt opieszale obrońcy Odry, no i później nieupilnowany na tym dalszym. Zatrzymany przez Lenerta. Cały czas jednak Holender przy piłce, dośrodkowanie, strzału i gol! Ależ trafienie! I jest już trzy do jednego, osiemdziesiąta siódma minuta. Werik Caetano de Oliveira ma swojego gola, ale piękny to był strzał głową. Dobre to było dośrodkowanie. I tak jak chwaliliśmy Odrę za ładny Chiliński. Zaprosił do akcji Zielińskiego. Ten już zerka w pole karne. Zieliński na szesnastkę. Dobrze Bartczak, zamyka Dzierbicki, ale ten strzał to zawodnik stąd można powiedzieć, bo wychowanek Mosiru Jastrzębie Zdrój. Odra w poszukiwaniu drugiego gola! Ależ się rzucił na bardzo, bardzo trudno. Zdunek z narożnika. I w poprzeczkę trafił głową. Odra Wodzisław Śląski jeden, Miedź dwa, Legnica trzy. Trzy punkty wędrują do Legnicy.